Gość Radia Płońsk.
Laura Paczuła, nazwisko znane już chyba w całym naszym regionie, to dla niej wciąż potrzebna jest pomoc w walce z nierówną chorobą i o tej walce porozmawiamy dzisiaj z jej mamą na naszej antenie Katarzyna Borkowska-Paczuła. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Proszę powiedzieć, na co cierpi córka, no i w jakich okolicznościach w ogóle padła diagnoza?
Laura choruje na rdzeniowy zanik mięśni typu drugiego. O diagnozie dowiedzieliśmy się we wrześniu. Był to dla nas ogromny szok, bo myśleliśmy do tej pory, że Laura rozwija się prawidłowo. Osiągała kroki milowe w rozwoju. Zaczynała raczkować i czekaliśmy na te pierwsze kroczki. Uspokajano nas, że jakby każde dziecko ma swój czas i że te pierwsze kroczki na pewno u niej nadejdą, więc wyczekiwaliśmy aż do momentu, gdzie przestała ruszać całkowicie nóżkami i wtedy rozpoczęła się szybka diagnostyka i diagnoza.
Niespełna 2 lata ma, prawda?
Tak. 27 kwietnia Laura kończy 2 latka.
Jaka pomoc jest teraz niezbędna córce? No i ile ta pomoc niestety jest warta?
No, najlepszym leczeniem dla niej jest terapia genowa, która jest w Polsce niestety nierefundowana, która polega na jednorazowym podaniu leku, który na stan aktualnej wiedzy wystarczy na całe życie. Niestety jest to najnowocześniejsza metoda leczenia, ale koszt tej terapii to ponad 9 milionów złotych, co jest olbrzymią i zawrotną sumą dla wszystkich.
Pani wierzy właśnie w tą kwotę 9 milionów złotych, że na tyle wycenione w sumie można powiedzieć jest życie pani córki?
Tak, to jest niestety bardzo przykre, że właśnie nie dość, że dowiadujemy się o tak strasznej chorobie naszego dziecka. Laura jest naszą jedyną córeczką, więc nasze pierwsze dziecko okazuje się bardzo poważnie chore. To nie możemy, nie mamy czasu przeżywać tego i zapoznać się z tą sytuacją, tylko musimy rozpoczynać walkę o jej zdrowie i o najlepsze leczenie. I to jest okropne. Nie życzę nikomu naprawdę tego, co my musieliśmy przeżyć i przeżywamy dalej. Na szczęście spotkaliśmy mnóstwo wspaniałych i fantastycznych osób na naszej drodze i dzięki nim właśnie mamy 8 milionów złotych na fundacjach.
No właśnie o to chciałem podpytać. Kiermasze, licytacje, biegi, nawet rowerowa podróż dookoła Polski przecież. Spodziewała się pani, że aż taki odzew będzie?
Nie, zupełnie się nie spodziewałam. Jestem wzruszona za każdym razem, jak patrzę na to, ile inicjatyw się dzieje dla Laury, jak wiele osób się jednoczy w tych trudnych sytuacjach, więc czujemy ogromne wsparcie od wszystkich. I dziękujemy za to serdecznie i mam poczucie, że nigdy za to się nie odwdzięczymy, za to całe dobro, które nas spotkało, a szczególnie Laurę.
Jest jakaś granica czasowa na podanie leku Laurze?
Tak, to jest 13,5 kilograma. Laura już waży 11 kilo, więc czas się kurczy. Do końca właśnie zbiórki zostały, planujemy skończyć 1 kwietnia. Mamy nadzieję, że to się uda, że stanie się cud, tak <laughs> powiedzmy sobie szczerze, bo do zebrania jest jeszcze ponad 1,5 miliona złotych, więc jest to jeszcze ogromna kwota, ale widzimy już jakieś słoneczko po prostu w tym tunelu i trzymamy na razie mocno kciuki za to, żeby to się udało.
A nawet te 8 milionów no, nie pomoże, nawet jeżeli się nie uda tych 9 zebrać, to znaczy za tą kwotę będzie można jakąś część leku podać?
Nie, nie będzie można, trzeba mieć całą kwotę dostępną, aby można było zamówić lek.
A co dalej? W jaki sposób można was wesprzeć? Rozumiem, że portal się pomaga, to jest główna zbiórka.
Tak, tak. Przez portal siepomaga.pl, Laura SMA. Zapraszamy do wspierania Laury. Zostało bardzo niedużo, więc proszę o wsparcie, o bycie z nami już w tych ostatnich momentach, mam nadzieję.
Są chwile zwątpienia, cała sytuacja to trudna, szkoła życia.
O, bardzo, bardzo, bardzo trudno. Naprawdę. Ciężko mi nawet opisać słowami, co się przeżywa, bo mam poczucie, że nikt, kto tego nie przeżył, jakby nie zrozumie tego, co rodzice chorego dziecka przeżywają na co dzień i jak duże obciążenie psychiczne i fizyczne to jest prowadzenie takiej zbiórki. Mhm.
Nie życzymy tego na pewno nikomu, natomiast życzymy dużo zdrowia, powrotu do tego zdrowia i odsyłamy cały czas na stronę siepomaga.pl, gdzie wspomóc można zbiórkę na rzecz Laury. Dzisiaj na naszej antenie Katarzyna Borkowska-Paczuła. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy też na nasz portal Nadzieja dla Laury Stop SMA. Jesteśmy i na Instagramie, i na Facebooku. Tam opisujemy ciągle, co się u nas dzieje, jak Laura ćwiczy, jakie właśnie mamy postępy w zbiórce i jak blisko jesteśmy do podania leku. Więc zapraszamy i zapraszamy też na nasze licytacje, do obserwowania i do wystawiania przedmiotów. Zapraszamy.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.